Dzień dobry, Kacper Szczurek, Chrzanowska Telewizja Lokalna. Zapraszam do obejrzenia naszej rozmowy tygodnia. Moim gościem jest podróżnik Kamil Knapczyk, który w marcu tego roku przejechał na rowerze Stany Zjednoczone. Dzień dobry, Kamilu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Kiedy rozmawialiśmy poza kamerami, powiedziałeś, że było to twoje prywatne wyzwanie. Skąd pomysł na taką podróż?
Chodziło mi o to, żeby utrzymać formę. W dwa tysiące dziewiętnastym zdobyłem jedną z najzimniejszych gór na świecie, Denali na Alasce. No i bardzo się do tego przedsięwzięcia przygotowywałem i było mi szkoda stracić formę, dlatego postanowiłem wsiąść na rower.
Jak się przygotować do takiej podróży? No bo na pewno nie było tak, że obudziłeś się o poranku i powiedziałeś, hmm, za tydzień przejadę sobie Stany Zjednoczone.
Tak się nie da, no trening jest wymagający i, i długotrwały. Zaczęło się od jakichś tam delikatnych dwudziestu kilometrów wzdłuż oceanu, później czterdzieści i podnosiłem sobie poprzeczkę. Pierwsza setka, która bardzo cieszy, później sto pięćdziesiąt, dwieście. No i kiedy przejeżdżałem już ponad tysiąc kilometrów tygodniowo, uznałem, że jestem gotowy na to, żeby zrobić coś na tym rowerze, jakąś, jakąś wyprawę, a że mamy koronawirus i tak, takie czasy pandemii, no to, no to bardzo ciężko jest o, o coś, co można zrobić. No a jednak jazda na rowerze była dozwolona, więc postanowiłem, że właśnie padnie, padnie pomysł Florydy.
Co przygotowałeś na tą trasę? Na pewno dobrze przygotowany rower, ale co jeszcze zabrałeś ze sobą między innymi?
Poszedłem w minimalizm, czyli naprawdę to było zaledwie kilka par spodenek, kilka koszulek. Najważniejszym było siodełko dla mnie, żeby przygotować mój tyłek pod, pod tą jazdę. Były też maści. Drugiego dnia przytrafiła mi się kontuzja, więc też tabletki przeciwbólowe. No, nie było łatwo.
Wyruszyłeś, miałeś już wszystko zorganizowane, między innymi miejsca noclegowe, czy wszystko jakby organizowałeś w trakcie podróży?
Nie wiedziałem, gdzie danego dnia dojadę, bo niekiedy mógłbym mieć wiatr w twarz, który mnie spowalniał, tudzież kontuzja kolana mogła być na tyle silna danego dnia, że mógłbym dojechać nie aż tak daleko, więc gdzie dojechałem, tam dopiero rezerwowałem sobie, sobie miejsce noclegowe. Dużo pomagał mi samochód serwisowy, który jechał ze mną, no i był takim wsparciem. Jeżeli coś by się naprawdę niebezpiecznego stało, no to miałem zawsze z tyłu głowy, że ktoś ze mną jedzie. Plan był taki, w ogóle miałem jechać z kolegą, jednak nie, nie da się przylatywać do Stanów Zjednoczonych, więc jechałem sam, ale wspomagał mnie wóz serwisowy, który, który bardzo mi pomagał.
Przejechałeś z Kalifornii na Florydę. Ile w sumie kilometrów przejechałeś?
Miało być cztery tysiące, ale przez tą kontuzję zacząłem nieco skracać trasę, naprawdę już wybierać najkrótszą drogę z punktu A do punktu B, no i wyszło trzy tysiące siedemset kilometrów, co w zasadzie dalej jest dość sporo, ale to jednak granica czterech tysięcy nie została pokonana.
Pora na obiad. Stół zrobiony z telefonu awaryjnego na środku pustyni. Spokój, cisza. Mam co jeść, mam co pić, więc nie boję się o przyszłość. Będzie ok.
Czy miałeś jakiś określony cel, ile kilometrów dziennie chcesz zrobić?
Jak najwięcej. Kontuzja z drugiego dnia zweryfikowała to, więc tyle, na ile pozwoliło kolano, przejeżdżałem.
Kontuzja, ale też pewnie psychika różnie działa podczas takiej wyprawy. Czy były jakieś chwile zwątpienia? Pomyślałeś sobie, chyba nie dam rady?
Było ich kilka, ale takie najmocniejsze były dwa, kiedy właśnie y, moi znajomi bardzo mnie wspomagali i mówili, że Kamil, no kto jak nie ty, i to było na tyle budujące, że następnego dnia jednak wsiadałem na rower.
W twoim przypadku to jest kolejna wyprawa życia, można powiedzieć. Jaką sytuację zapamiętasz do końca życia akurat z tej wyprawy? Czy była jakaś taka sytuacja, którą wspominasz i będziesz wspominał przez bardzo długo?
Może meta, może to jak w końcu po tych dwudziestu trzech dniach udało mi się dojechać i nie wiedziałem, czy, czy się cieszyć, czy, czy płakać. Po prostu rządziły mną takie emocje, że nie potrafiłem tego opanować i można by powiedzieć, że na jakieś dziesięć piętnaście minut straciłem, straciłem w ogóle panowanie nad sobą i miotają mną takie emocje, że jest to nie do opisania.
Jeździsz po całym świecie, wcześniej Fiatem sto dwadzieścia sześć P przejechałeś Stany Zjednoczone, zdobyłeś również, tak jak powiedziałeś, najwyższy szczyt Ameryki Północnej. Dlaczego po raz kolejny wybrałeś Amerykę? Spędziłeś tam trochę czasu, wiadomo, no ale po Europie też można pojeździć na rowerze i też są piękne szczyty, piękne góry.
Mój czas w Europie na rowerze dopiero nadchodzi, a chodziło mi też o to, że skoro przyjechałem do Stanów, powiedzmy z przytupem, bo przejechałem je na początku maluchem, dopiero zamieszkałem, no to chciałem wyjechać też w taki sposób, żeby godnie się z nią pożegnać.
Mój brat też próbuje pomalutku jeździć na rowerze, zwiększać liczbę kilometrów, ale co tutaj jest jakby kluczowe, żeby być może w przyszłości, tak jak ty, mógł przejechać e, przez Stany Zjednoczone.
Systematyczność. Najważniejsze to, że niekiedy może się bardzo nie chcieć wstać na trening, ale, ale trzeba go zrobić, no i, no i dążyć do swoich celów, mieć marzenia, no i je starać się realizować.
Jeździł z tobą również wóz. Na jakiej zasadzie to było zorganizowane? To jakaś firma, która pomaga takim osobom jak ty realizować jakieś swoje cele, właśnie takie jak na przykład twoje?
Nie, nie, była to prywatna osoba i chodziło tutaj głównie o przewóz bagażu. Nie chciałem, żeby mój rower, specjalnie yy, mam karbonowy rower, żeby to był jak najlżejszy, yy, dlatego nie chciałem roweru po prostu obciążać, więc w tym wozie były, były właśnie yy, ubrania.
Jakie kolejne wyzwanie?
Korona Ziemi. Marzy mi się korona Ziemi i, i, i dążę do tego, żeby ją zrealizować.
Dziękuję za rozmowę.
Do zobaczenia. Dziękuję.